Cześć kochani, witam Was serdecznie. Zobaczmy, <clears throat> jakie energie tutaj dzisiaj do Was przychodzą. Zobaczmy, jaka wiadomość dla Was. Oczywiście nie dla wszystkich, nie ze wszystkimi będzie rezonować. To nie jest czytanie prywatne, kochani, tylko ogólne, dla ogółu, także nie wszyscy jesteście w takich samych mm, sytuacjach. No dobra, ale zobaczymy, co tutaj ciekawego się pojawi dzisiaj. Zobaczmy. Oj, karty uciekają. Dobra, to już kończę to tasowanie. Zobaczymy, jakie energie się tutaj dzisiaj, kochani, dla Was chcą pokazać, jaka wiadomość dla Was, <clears throat> co Wy macie usłyszeć. Dobra, pięć kart. Zobaczmy na spodzie talii główną energię do tego czytania. O, trójka kielichów. O, bardzo fajna karta, kochani. E, karta spotkań, e, zabaw, karta e, towarzystwa. <laughs> No też e, tu możemy coś wypić, możemy się pobawić. E, to jest karta też bratnich dusz, randek, spotkań. E, naprawdę bardzo fajna, przyjemna karta. Pod spodem jeszcze cesarzowa, no, która gdzieś czuje się w tym wszystkim spełniona. Gdzieś, gdzie może podobać się też innym. Tu są jakieś wyjścia wspólne, spotkania z przyjaciółmi, kochani, rozmowy, poczucie takiej bliskości z innymi osobami. W negatywie ta karta może oznaczać relację trójkową. Także no zobaczymy, jak te karty tutaj, kochani, zaraz się odsłonią. Czy to rzeczywiście będzie chodziło bardziej o tą negatywną stronę, czyli o to, że gdzieś tutaj w, w relacji jakaś jest trzecia osoba, albo więcej tych osób, albo czy to chodzi po prostu o czas właśnie spotkań, może jakiś randek, może coś tutaj w tej energii zacznie się u Was, kochani, dziać. Także no patrzymy. Dobra. Dwójka buław. Stanie na rozdrożu. Może właśnie nie wiadomo, w którą stronę iść, gdzie iść, co mi to tutaj da. No zobaczymy, bo to jest takie ogólne dosyć energie, ogólne karty. Także ja patrzę na razie dalej i będę, kochani, dopowiadać, ale tutaj jest jakiś plan, tutaj jest coś obmyślanie, tutaj jest zastanawianie się, co dalej, w którą stronę. No to zobaczmy. O, król monet. <clears throat> Może tu chodzić właśnie o jakąś osobę, kochani, która gdzieś, z którą albo będziecie się spotykać, gdzieś tutaj może razem, może ta osoba wyjdzie z propozycją jakiegoś spotkania.
Ale no, jest tutaj wahanie, albo jest też tutaj no, planowanie tego, co dalej, jak dalej. Król monet, może jest to osoba starsza, byk, panna, koziorożec, ale yy, no, jest poczucie może tutaj bliskości z tą osobą, yy, albo, no wiecie co, ja odsłaniam karty dalej i, i będę Wam yy, bardziej precyzyjnie wtedy opowiadać. Ale są tu jakieś spotkania, yy, jest tutaj chęć wymiany, że tak powiem, emocji, komunikacji między osobami i jest też takie właśnie stanie na rozdrożu, czy, czy iść w to, czy w to nie iść. O, i znowu karta, o, okej, to jest brak decyzji jakby, kochani. Brak decyzji. Znowu karta mówiąca o tym, że nie wiem, co tutaj z tym zrobić, nie wiem, co będzie. Może spotykacie jakąś osobę gdzieś w towarzystwie, wiecie? I nie wiecie, co dalej, co, co tutaj z tego wyniknie. Zaraz będę oczywiście patrzeć dalej, jak to się ułoży, co się z tego ułoży. Może gdzieś, kochani, spotykacie się ze znajomymi, albo ktoś po prostu proponuje Wam to spotkanie i do końca jest tutaj wahanie. Nie wiem, czy to mi dobrze zrobi, nie wiem, czy powinnam, nie wiem, yy, czy rzeczywiście wybrać to, czy iść w to. O, i kolejny król, król buław. No, powiem Wam, że męskie energie tutaj koło Was mogą tutaj y, być jakie y, znaki ogniste, <laughs> to chciałam powiedzieć, się zawiesiłam. Baran, lew, strzelec. <clears throat> Także tutaj są jakieś energie. Tak jak mówię, jest tutaj więcej tych osób. Nie jest, nie ma tych osób tak jakby tylko dwóch, jest więcej. Może właśnie te energie tutaj i ognia, i energię um, ziemi, e, bardziej stabilne, bardziej ogniste i może, kochani, może będzie propozycja, że macie gdzieś iść tu albo tu, może tych osób będzie więcej, albo dostajecie propozycję tutaj spotkania od dwóch różnych osób. Też tak może być i nie wiecie, co z tym zrobić, w którą stronę iść. Są przy Was energie, kochani, no, większej ilości osób i dlatego też tutaj ta trójka kielichów, bo te energie tutaj no nie są tak jak w parze, dwie energie, tylko jest tutaj tego więcej i w związku z tym jest niemożność podjęcia decyzji i nie wiadomo, co będzie, jest zastanawianie się. No dobra, no to zobaczymy, co dalej z tym. O, i tu jest właśnie obciążenie tą sytuacją. Obciążenie tą sytuacją. Yy, Jest mi może <laughs> właśnie za dużo tych energii, coś tutaj przeszkadza i trochę zaczyna to być dla mnie balastem. Trochę zaczyna być to balastem. No dobra, no to ja patrzę dalej, kochani. Jestem ciekawa, co tutaj dalej z tego wyniknie, z tego spotkania, z tej komunikacji. Dobra, zobaczmy tą dwójkę buław. Dlaczego te rozdroże? Dlaczego rozdroże? Bo mag. Ok, jeszcze sobie jedną dołożę. I koło fortuny. O, kochani, mocne energie, bo y, masz coś wybrać i wiesz, że to zmieni coś, że to będzie, y, to mo- może mieć jakieś kon- konsekwencje. Może wiadomo, jeżeli wybierz je, wybierzesz jedną osobę, no to ta druga, y, no bo konsekwencją będzie to, że tej drugiej nie wybierzesz i nie będzie już przy tobie tej energii. Także no jest może właśnie taka niechęć czy niemożność właśnie podjęcia jakiejś decyzji. Może to jest też tak, że te energie, te osoby y, mają taką zagwózdkę też właśnie, y, czy cię gdzieś zaprosić. Y, z jednej strony tak, chcę, a z drugiej strony nie wiem, nie wiem, czy będzie odmowa, czy nie. I też to dlatego może być właśnie tutaj dla kogoś obciążające. Ale mm, ten plan tutaj i ta właśnie niejasna droga, którą nie wiem, czy iść w to, czy nie, jest związana właśnie z tym, że tutaj po dokonaniu jakiegoś wyboru, po to, że weźmiemy to w swoje ręce i powiemy, dobra, idziemy tam albo nie idziemy tam, to przyczyni się do jakichś e, zmian. Dobra, ja chcę sobie, ci panowie tutaj, oni mi są tutaj, <laughs> wiecie, jas, jaśni i, i, i czytelni, także ich chyba dobierać raczej nie będę, chociaż może za chwilę, jak mi coś przyjdzie do głowy. Wy panowie oczywiście wiecie, że musicie tę energię sobie przestawić. Ja chcę jeszcze tutaj zobaczyć tą dwójkę mieczy. Dlaczego nie ma tutaj tej decyzji? O co tutaj chodzi? As buław. Nie, no właśnie nie ma decyzji o nowym początku. O, może wiesz, że to się będzie kojarzyło z zaczęciem romansu, zaczęciem em, relacji. Tak jakby no nie ma decyzji i nie wiem, może wiecie co, jesteście właśnie między tą energią stabilizacji, ułożenia, em, takiej dojrzałości, a tą energią, która jest bardziej taka ognista, która gdzieś tam bardziej ciągnie, jest bardziej ta chemia. I no, przyjdą do Was takie energie, kochani, że będziecie właśnie w tej sytuacji, może już jesteście albo byliście, że nie będziecie wiedzieli, czy coś zacząć, czy nie, czy to jest na chwilę, czy to jest na dłuższą metę.
Bo as buław jest fajną, pociągającą, no przygodą też, ale może się szybko wypalić. A tutaj jest stabilizacja po drugiej stronie, także no dlatego nie wiadomo, co tutaj będzie, jak będzie. Dobra, dlaczego e, dziesiątka buław? O, czwórka buław. Bo mam wrażenie, że z jednej strony jest tutaj ogień i jest pociąg do jakiejś innej osoby, czy bardziej się ktoś podoba, albo ta osoba bardziej tutaj do Was, no, przychodzi i chce, ale no, może być tak, że balastem jest, obciążeniem jest to, że gdzieś jest stała relacja. Może ten ktoś ma relację, albo Wy macie relację, kochani. Dlatego tutaj, no, pokazują mi się te trójkowe tutaj, wiecie, akcje. To nie musi być jakieś relacje stałe i kogoś gdzieś tam, ktoś kogoś zdradza, chociaż też tak może być, że gdzieś takie energie tutaj przemkną, takiegoś romansu, chemii, jakichś spraw tutaj łóżkowych, wiecie, takich akcji, ale to może też chodzić po prostu o tę energię, że gdzieś tutaj dwie energie jakieś się pokazują przy Was, jakieś mężczyźni, którzy i nie wiadomo właśnie co dalej, gdzie, z kim, co, jak. No dobra. Co dalej z tego wyniknie? Albo ja sobie jeszcze dobiorę tych panów. Chcę zobaczyć, co oni tutaj symbolizują. Kim jest król monet? Dlaczego król monet? Okej. Coś, co było, może jakaś przeszła relacja, kochani. Jest przy tym wieża. Może coś, może właśnie jakiś ex. Może gdzieś jest jakaś energia jeszcze przy kimś, gdzie ktoś, kto już chyba nie ma tutaj przy Was tej energii, tej stabilnej. Dobra, i dlaczego król buław? Kim jest król buław? Dziesiątka mieczy. Okej, to są dwie energie, tak jakby osób, ale ja mam wrażenie, wiecie, że to są też Wasze myśli związane z tym. Tak jakby, tak czuję to trochę, jakbyście nie do końca wiedzieli właśnie, co wybrać, bo z jednej strony może Was są jakieś lęki, wiecie, że tutaj coś nie pójdzie i będzie koniec, że tutaj się coś rozwala. Może Wy tutaj jesteście w jakiejś właśnie relacji, która jest dla Was może właśnie obciążająca, trudna, ale pokazują się jakieś nowe energie, nowe osoby do Was przychodzą, chęć e, zainicjowania tutaj czegoś e, nowego, wejścia w to, nowy początek, ale przy Was tutaj no nie wiadomo, jak to, jak to może się potoczyć, co z tego będzie dalej, nie? No trochę się tutaj dzieje w tych energiach, kochani. Może po prostu pójdziecie gdzieś między ludzi i te energie się tam pokażą, wiecie? Też tak może być.
Gdzieś, gdzie będzie więcej osób, gdzie będą jakieś wybory, żeby nie, nie będziecie wiedzieli, co robić. I będziecie wiedzieli, że jak coś wybierzecie, to, to jakaś zmiana tutaj będzie musiała nastąpić. No dobra, to ja chcę zobaczyć, jaki jest potencjalny koniec tego, jak to może się zakończyć, co może być dalej w związku z tą sytuacją. Okej. Okej. Mi się wydaje, kochani, że pokonacie jakieś trudności i ktoś tutaj zapuka do waszych drzwi, przyjdzie z jakąś, z czymś do was. Może z chęcią pojednania się, z chęcią powrotu do relacji, z chęcią zaczęcia wszystkiego od nowa, z chęcią e, budowania czegoś nowego. E, takie przezwyciężenie, kochani, trudności. Może jest tak, e, że, że to was może były te tutaj, wiecie, jakieś zahamowania trudności, ale to wszystko odchodzi. Wy, mam wrażenie, nabieracie tutaj mocy, nabieracie siły i pokonujecie jakieś trudności i fajne energie przychodzą, bo tutaj mogą być, kochani, dostajecie jakieś wiadomości, dostajecie jakieś propozycje, ktoś tutaj, nie wiem, wiecie, tak nieśmiało do Was przychodzi z jakąś sympatią, chce tutaj, no, tak jakby Wam coś proponuje, kochani, i to się tutaj pokazuje jako coś takiego ciepłego dla was, dla Was, jakiego coś takiego emocjonalnego, coś przyjemnego. Może nie zaraz wielka miłość i nie wiadomo co, ale <clears throat> poczucie, że aha, dobra, to, to tutaj już ściągam tą, tą opaskę z oczu, już widzę lepiej, potrafię coś wybrać, yy, albo ktoś też wybiera i przychodzi do mnie, proponuje coś, yy, wiecie, rzuca jakiś taki nieśmiały komplement, przychodzi z czymś takim i was budzą się takie jakby, no albo sympatia po prostu, albo jakieś już uczucia. Także bardzo fajne, ale to są jeszcze, kochani, takie energie delikatne, świeże. Tutaj nie ma od razu, wiecie, jakiegoś tam y, konkretów i wiecie, kawa na ławę, nie wiem, będziemy razem do końca życia, czy coś takiego, nie. Tu jest może jakieś właśnie zaproszenie na spotkanie, y, powiedzenie czegoś miłego, miły es em es, miła wiadomość jakaś, naprawdę coś takiego, ym, takiego sympatycznego i ciepłego. Bardzo fajnie to wygląda, kochani, bardzo fajnie. No dobra, to zobaczmy, jakie wskazówki dla Was, jakie rady. Czwórka monet. No czwórka monet mówi o zachowaniu też takiego umiaru, o zachowaniu um, energii, w której jesteś. Jeżeli coś sobie postanawiasz, czy, czy masz jakieś tam swoje standardy, czy jakieś swoje, no nie wiem, No takie standardy, w których, zgodnie z którymi działasz, to masz przy tym zostać. Masz przy tym zostać. Tak jakby pozostań w swojej energii. Pozostań w tym, co masz. Zachowaj coś dla siebie. Jak z kimś się tutaj jedną osobą spotykasz, to <coughs> nie mów o tym innym osobom. Tak jakby zatrzymaj się w tym, w tym, co jest. Stań twardo dwoma nogami na, na ziemi. Bądź w tej energii, co jesteś. No dobra. Dobrze to wygląda. Fajne, miłe spotkania tutaj jakieś się szykują, kochani. Fajna komunikacja, także yy, na pewno jakieś zmiany tutaj mogą przyjść, zgodnie z tutaj, jeżeli coś tutaj będzie wybrane, jakaś droga, ale to tak zawsze jest, wybierając jedną drogę, pozostawiamy coś innego i, i idziemy po prostu do przodu. I to się wiąże z dużymi, kochani, zmianami. Nieuniknionymi. Ale tutaj przychodzą te ciepłe energie, miłe, ciepłe energie. Bardzo fajnie. Taki powrót, wiecie, emocjonalny do domu, do swojego wnętrza, do takiego, do poczucia takiego emocjonalnego, wiecie, ciepełka. Bardzo fajnie. Fajne tutaj będą spotkania, może fajne rozmowy, kochani. Przyjemne, miłe, sympatyczne. Poczucie takich, takiego braterstwa, takiego, takiej bliskości. Fajnie. No dobra, kochani, ja Wam dziękuję. Jeśli macie ochotę na czytania prywatne, dawajcie znać na maila. Ja oczywiście trzymam kciuki, żeby wszystko Wam się tutaj fajnie układało. E, dziękuję Wam, dziękuję za wspieranie kanału, za, za subskrypcję, za lajki, za komentarze. Dziękuję, kochani, po prostu, że tu jesteście. Pozdrawiam i do usłyszenia.